Sen o rzece. Poznaj znaczenie tego snu. Rzeka w snach symbolizuje życie, emocje i bieg wydarzeń. To metafora twojej życiowej drogi, jej tempa, kierunku oraz tego, jak radzisz sobie ze zmianami i emocjonalnym przepływem. Jeśli śnisz o spokojnej, czystej rzece, to bardzo pozytywny znak. Oznacza wewnętrzną równowagę, spokój, akceptację i naturalny rozwój wydarzeń. Taki sen może sugerować, że jesteś na dobrej drodze i warto zaufać procesowi, który się właśnie toczy. Rzeka o wartkim nurcie symbolizuje intensywne emocje, dynamiczne zmiany lub sytuacje, nad którymi trudno zapanować. To znak, że dzieje się dużo, może za szybko i warto się zatrzymać, by odzyskać kontrolę. Jeśli próbujesz przepłynąć rzekę, może to oznaczać, że stoisz przed ważną decyzją lub życiowym wyzwaniem. Sen taki pokazuje twoją gotowość do przejścia na drugi brzeg, czyli do zmiany, która może być trudna, ale konieczna. Upadek do rzeki lub porwanie przez nurt może symbolizować utratę kontroli nad emocjami lub sytuacją. To sygnał, że czujesz się przytłoczony i potrzebujesz wsparcia lub chwili odpoczynku. Jeśli stoisz nad brzegiem i tylko obserwujesz rzekę, może to oznaczać refleksję, dystans i zastanowienie nad własnym życiem. To znak, że analizujesz, w którą stronę chcesz iść i czekasz na właściwy moment, by podjąć decyzję. Sen o przekraczaniu rzeki mostem symbolizuje łatwiejszy sposób poradzenia sobie z problemem lub emocjonalnym wyzwaniem. To znak, że nie zawsze trzeba płynąć pod prąd, czasem warto poszukać prostszej drogi. Zamarznięta rzeka może oznaczać zablokowane emocje, wewnętrzne odrętwienie lub zatrzymanie się w miejscu. To sygnał, że coś w tobie wymaga odmrożenia, może uczucia, może decyzje, które wstrzymujesz. Rzeka w snach przypomina, że życie jest ruchem, czasem łagodnym, czasem burzliwym. To zaproszenie, by zaufać swojemu wewnętrznemu nurtowi i pozwolić sobie płynąć. Nie zawsze trzeba walczyć z prądem. Czasem wystarczy go zrozumieć. Jeżeli chcesz poznać szczegółowe znaczenie tego snu, zapraszamy do odwiedzenia strony Sennik Biz.